Cześć, mam na imię Ela i chciałabym opowiedzieć o tym, jak zetknęłam się z programem Młodzi na Progu. Program poznałam trzy lata temu, kiedy rzuciłam wyzwanie Bogu, żeby dał mi coś nowego. Bóg tak jakby odpowiedział mi tym samym i też rzucił mi wyzwanie. Zostałam poproszona o to, żeby poprowadzić grupkę osób przygotowujących się do bierzmowania. Pojechałam na warsztaty i trochę z biegu rozpoczęłam prowadzenie grupki. Bóg w ten sposób coraz to bardziej przyciąga mnie do siebie. Bardzo też zżyłyśmy się z dziewczynami, które wtedy prowadziłam. Tak bardzo, że z niektórymi z nich spotykamy się aż do dzisiaj na mojej grupce. Przez prowadzenie grupki czy wyjazdy na rekolekcje otwarłam się na nowe relacje. Zaczęłam zauważać, że młodzi ludzie potrzebują bezpiecznej przestrzeni, gdzie mogą spokojnie wyrazić swoje poglądy, powiedzieć o tym, jak się czują, powiedzieć o swoich problemach, czy po prostu poprzebywać razem. Przede wszystkim nauczyłam się, że ważniejsze od przekazywanej treści jest towarzyszenie młodemu człowiekowi w jego wzlotach i upadkach. Program Młodzi na Progu zmienił moje życie, ponieważ to właśnie dzięki niemu doświadczyłam miłości Boga. Dzięki niemu tak naprawdę zaczęłam poznawać Boga i mimo że wychowałam się w rodzinie wierzącej, tak naprawdę dzięki programowi zaczęłam poznawać Boga. E, Moje serce kamienne stało się sercem z ciała i zostało moje serce zostało tak przemienione, że Bóg pozwolił mi odkrywać moje talenty. Tak naprawdę Bóg pozwolił mi dostrzec to, co było zapisane we mnie od wieków, ale sama nie miałam do tego klucza. To znaczy uświadomił mi, jak bardzo kocham młodych ludzi. Pokazał mi, że uzdolnił mi do tego, że uzdolnił mnie do tego, żeby towarzyszyć młodym. I tak naprawdę w programie odkryłam, że brak moich umiejętności, brak mojej wiedzy, czy jakikolwiek inny brak nie jest przeszkodą do tego, żeby służyć Bogu. Bóg jest młody, Bóg kocha młodych ludzi. Pokazał mi, że współpracując z Nim mogę robić rzeczy, o których wcześniej nie miałam bladego pojęcia. Bóg pokazał mi, że On mnie nauczy wszystkiego, że On mi da wszystko, czego ja potrzebuję. I dzięki temu, że trafiłam do programu, dzięki temu, że dostałam taką szansę, E, mogę na progu swojego życia, na progu nowych wyzwań, na progu swojej wiary być w środowisku przepełnionym miłością, w środowisku, które sprzyja zakorzenieniu się w Bogu. Dostrzegłam również, że tak naprawdę to, jak będzie wyglądać moja wspólnota, moja grupka, w dużej mierze zależy ode mnie, ponieważ ja też jestem jej członkiem. Nauczyłam się brać odpowiedzialność za życie w środowisku, w którym się znajduję. Dzięki programowi nie mam możliwości na to, żeby się zestarzeć, ponieważ bycie z młodymi jest byciem przy osobach, które są, żyją w świecie pełnym marzeń, w świecie pełnym wyzwań. To jest świat barwny, kiedy mogę mówić młodym o Bogu, kiedy mogę, o, kiedy mogę rozmawiać o Bogu, mogę też Go lepiej poznawać. Jestem Bogu niezmiernie wdzięczna za to, że postawił na drodze e, ludzi z programu, którzy emanowali Jego światłem. I teraz sama dzięki temu mogę rozdawać innym to, co sama otrzymałam. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa!